Partnerem serii Motodziennikowy Ranking jest rankomat.pl. Na ich stronie możemy bardzo szybko porównać oferty różnych towarzystw ubezpieczeniowych i wybrać oraz kupić taką polisę OC lub AC, która najbardziej nam pasuje. Możemy ją również uzupełnić na przykład o ubezpieczenie szyb. Najłatwiej powiedzieć, kiedyś to było. Kiedyś producenci samochodów bardziej się starali, a różnice pomiędzy konstrukcjami z Włoch, Niemiec czy Francji, o Azji nie wspominając, były wyraźne. I faktycznie bywały takie lata, że powstawały przepiękne auta francuskie, albo włoskie, albo japońskie, ale tylko bywały. I sam nie wiem, czy zdarzało się to dlatego, że chcieli tego producenci, czy dlatego, że oczekiwali tego klienci. Lata 50. i 60. to przepiękne auta francuskie, jak Citroën DS, brytyjskie, Jaguar F-Type, niemieckie, Karmann Ghia, czy Mercedes 300 SL, albo włoskie, jak pierwsza Alfa Romeo Spider. Kolejne dekady były zdecydowanie nudniejsze, zapanowała moda na kanty, linie proste, a ładne, ciekawie zaprojektowane samochody oczywiście zdarzały się, ale większość wyglądała tak. Po prostu były. I oczywiście dało się odróżnić Nissana od Mazdy, Mercedesa od Volkswagena, ale finezji w tym nie było. Lata 90. i pierwsza dekada tego wieku nieco zmieniły. Można było odnieść wrażenie, że producenci zażarcie ze sobą konkurowali, ale były segmenty, w których można było poszaleć. Były auta sportowe, dwudrzwiowe, smukłe, często szybkie jak na tamte czasy. Mitsubishi 3000 GT, Nissan 300, Toyota Supra, albo oczko niżej Eclipse 200 SX czy Celica. Volkswagen miał Corrado, Opel Calibre, Ford Proba, a potem Cougara. Nawet segment B miał swoją Tigrę albo Pumę. Naprawdę dużo się działo. Ostatnio przestało i coraz rzadziej zdarzają się projekty, na które można się gapić godzinami. Z przodu u większości obowiązuje unifikacja, czyli auta muszą być do siebie podobne w ramach jednej marki. Zdarzają się ciekawe projekty, jednak najczęściej są one zupełnie przypadkowe. A jeżeli chodzi o tył, auto musi mieć oświetlenie, więc jakieś tam światła zawsze są wsadzane i czy to Focus, czy Astra, ale nie ma w tym za grosz polotu. A właśnie takie auta z polotem, trochę starsze albo całkiem nowe, dzisiaj Państwu pokażę. Będzie to 5 aut o bardzo ciekawej stylizacji tylnej części nadwozia, jak nie trudno się po tytule odcinka domyślić. 5 aut, wszystkie miałem na podjeździe, na które lubiłem sobie popatrzeć i od których tylnej części wzroku oderwać nie mogłem. Od czego zaczniemy? Od czegoś bardzo nieoczywistego, ale w moje poczucie estetyki Seat Leon pierwszej generacji trafił bezbłędnie, a największe wrażenie robił tył. Jak się zaraz Państwo zorientują, smukłość i lekkość projektu przedkładam nad wyraźne, zdecydowane linie. I tu Leon robił i robi do dzisiejszego dnia ogromne wrażenie. Auto debiutowało w 1999 roku, a w 2005 zostało zastąpione drugą generacją, która w jakiś magiczny sposób, nawet w najmocniejszej wersji Cupra, ani tak charakternie nie jeździła, ani nie wyglądała. A ciekawostka, Kia Rio trzeciej generacji miała podobną kreską narysowany tył. Przejrzałem ogłoszenia w poszukiwaniu jakiejś fajnej sztuki, fajnego Leona i niestety nie ma nic żółtego z 1.8 turbo. Są za to z VR6 i napędem na 4 koła, więc niech będzie czerwony. To nie są tanie rzeczy, już nie są. Ten egzemplarz z 2003 roku jest jednym z tańszych, wyceniony został na 23,5 tysiąca złotych.
211 tysięcy przebiegu i nieco podniesiona moc z 225 do 250 koni. Ciekawostka, to auto jest seryjnie tak twarde, że nie da się pić ze szklanych butelek w trakcie jazdy, stukają zęby strasznie. Na miejscu czwartym auto w podobnej cenie, ale nieco nowsze i francuskie. To Laguna Coupé. Trzecia generacja w końcu nie sprawiała tak żenujących problemów jak dwójka, zwłaszcza ta przed liftem. I oprócz tradycyjnego liftbacka i kombi w ofercie był też, jakby nie patrzeć, Grand Tourer. 4,65 m długości. Auto wygodne, zwrotne, z układem czterech kół skrętnych i bardzo ładne z tyłu. Z przodu niestety mniej, ale i tak Laguna Coupé nazywana była francuskim Astonem. Niestety wtedy wszyscy wierzyli w ekologię z dieslem, więc to, co jest do sprzedania, to głównie dwulitrowe diesle. Bardzo dobre silniki, bardzo oszczędne, ale tu aż się prosi o benzynę. Też były 3,5 litra V6, silnik z Nissana 350, tyle że słabszy, 240 koni, ale tak samo ciężki i o ile w Nissanie napęd trafiał na tył, tak tu niestety na przód. Dlatego lepszy wybór, najlepszy, to benzyna 2.0 z turbo 170 albo 205 koni. Z mniej więcej 50 wystawionych w tym momencie do sprzedania benzynowych jest 5, a 2.0 turbo są dwie, jedna za 30, druga za 25 tysięcy. Tańsza z gazem, rudymi skórami i chyba bardziej mi się właśnie ta podoba, choć ani jedna, ani druga nie jest w opisie przynajmniej bezwypadkowa. Miejsce trzecie to prawdziwa gwiazda końca ubiegłego wieku, Maserati 3200, które zapisało się w historii właśnie niebanalną, piękną stylizacją tylnej części nadwozia i światłami, które nazywane były bumerangami. I ten model, produkowany od 1998 do 2002 roku, napędzany doładowaną V8 o mocy 375 koni, w pewnym sensie uratował włoską markę. Przykuł uwagę, zainteresował, bo to, co oni odwalali wcześniej, było na krawędzi katastrofy. Lata 80. to biturbo w kilku wersjach nadwozia, rdzewiejące i zawsze popsute. Potem było Ghibli dwójka i Quattroporte, zwłaszcza to drugie było przekombinowane i szalenie niepopularne. I oczywiście zawsze popsute. Przy 3200 postarano się nawet bardziej niż przy kolejnym modelu, czyli 4200, które miało wolno ssącą V8 pod maską i pod wieloma względami to auta bardzo do siebie podobne, sporo części pasuje. Ale tył w 4200 litości. Oby było. A 3200 przeszło do historii. Do sprzedania są 3 sztuki aktualnie, może 4, to i tak więcej niż Laguny swoją drogą z benzyną. Jedna jest do naprawy za 60 tysięcy, druga cała za 140. Obydwie z automatem, czterobiegowym, o ile dobrze pamiętam, więc chyba poczekałbym na coś ze skrzynią manualną. Ciekawostka sześciostopniową. Miejsce drugie przed nami, klasyka gatunku Porsche 911. Przód w pewnym momencie nieco spaskudzili w modelu 996, nieco pomógł lift w roku 2002. Miałem kiedyś, jeśli Państwo pamiętają, na 30 urodziny sobie sprawiłem i nadal mamy kontakt, z tym, że teraz z cabrio. I z biegiem lat ten samochód nieco wyszlachetniał, jeśli chodzi o urodę. Do przodu się przyzwyczailiśmy, a tył Tył zawsze był przepiękny i nadal jest, czy to wspomniane 996 z lat 1997-2004, czy późniejsze 997, 991, aż po aktualnie nam panującą 992. Wszystko jest wspaniałe i to niezależnie od tego, czy gapimy się na tył wersji coupé, targi czy cabrio. Jest coś magicznie pociągającego w tej linii, która jest przecież prosta, by nie powiedzieć banalna, ale jakże udana. Czasy tanich 911 nigdy nie nadeszły i nie nadejdą. Ładna sztuka zawsze kosztowała minimum stówę. Mówimy oczywiście o 996. Wszystkie pozostałe, czy to starsze, czy nowsze, są droższe. Ta sztuka wpadła mi w oko. Oczywiście Stany, oczywiście auto sprowadzono jako uszkodzone, ale są dwa plusy. W jednych rękach od 2008 roku, skrzynia manualna i silnik 3.6, czyli ten nieco poprawiony względem 3.4. Do tego bardzo niski przebieg, 46 tysięcy kilometrów. Cena to 150 tysięcy złotych. I miejsce pierwsze, BMW i8. Jeździłem nim wiele razy, łącznie z kilkadziesiąt tysięcy kilometrów razem zrobiliśmy. Zarówno kupetą, jak i Spiderem, którego nawet mi leśna zwierzyna była uprzejma rozbić, a potem uciec do lasu. To mój numer jeden, jeśli chodzi o design zewnętrzny, nie tylko ogólny, ale z tyłu przede wszystkim. Auto trafiło do sprzedaży w roku 2014. Dwa silniki, elektryczny napędzał przód, spalinowy, trzycylindrowy turbo tył. Przód 130, tył 230 koni, łącznie 360, ale to i tak bardzo szybkie jest, 4,4 do setki. To plug-in, więc możemy jeździć na samym prądzie do 30 km mniej więcej od roku 2018 do 50, ale i tak, to najoszczędniejsze superauto, jakim kiedykolwiek jeździłem. Średnie spalanie to około 6 litrów benzyny na 100 km. W BMW i8 lubię też to, że w odróżnieniu od Lambo czy Ferrari ten samochód, mimo że to przecież BMW, wzbudza uśmiechy na drodze i sensacje, jak się parkuje, no bo drzwi idą w górę. Ale to, co najbardziej mi się podoba, to stylizacja tylnej części nadwozia. Moim zdaniem jest obłędna i to w swojej kategorii niedroga zabawka była. i8 kosztowała połowę tego, co Aston albo Włoszczyzna, choć robi się drogo, jak coś, zwłaszcza z przeniesieniem napędu, się popsuje. Niewiele osób w Polsce chętnie podejmie się naprawy. Drugi problem to monokok, czyli bardzo sztywne, zrobione z włókien węglowych nadwozie, do którego przykręcone są poszycia. Da się to naprawić, ale nie zrobi tego blacharz. Lepszy będzie szkutnik. I to dobry. i8 mamy w Polsce do sprzedania kilkanaście. Bezwypadkowe dwie, a ta za 295 tysięcy ma dodatkowo bardzo niski przebieg, zaledwie 25 tysięcy kilometrów. I to czteroosobowe jest, tak jakby, więc od biedy można tym odwozić dzieci do przedszkola albo do szkoły. I na sam koniec sprawdzam z rankomat.pl, jaka będzie cena polisy OC dla auta, które wygrało. I najtańszą polisę mogę mieć za 487 zł. I taka polisa u wybranych towarzystw może działać praktycznie od ręki. Własną kalkulację, co polecam zwłaszcza jeśli kończy się Państwu ubezpieczenie, mogą Państwo zrobić dzięki linkom w opisie filmu. To wszystko na dziś. Pięknie dziękuję i zapraszam już w poniedziałek.